Siemano, tu Filipano Kolano. I witam w pierwszym odcinku moim i gramy dzisiaj w Brawl Stars. Yy, możecie napisać w komentarzu, ile macie pucharków, klan swój i tak dalej, i na które miejsce macie w klubie. I, i napi- a jak nie, to napisać swój nick i ocenię wasze konto. I możecie też napisać w komentarzu, jakie filmiki mogę robić i jakichś youtuberów w Brawl Stars, którzy mają po, poniżej dziesięciu tysięcy puchar, znaczy tysięcy subskrypcji i z nimi nagram odcinek, jak, jak się da, będzie dało skontaktować. Więc gramy giereczkę, otworzymy Stardropa i możecie wbić też na, mo- na kanał mojego kolegi no, Noxi cztery siedem dwa siedem. Więc możecie wbijać. Jak coś, to ja mogę, mogę jeszcze wam dograć z komputera tego, z komputera jeszcze wam dogram na koniec odcinka jeszcze tego, e, tego e, pewnie jego kanał. Ja, z, oglądajcie do końca, to zobaczycie. Napiszę w opisie ten jego ten y, nick, znaczy ten, ten nazwę na YouTubie. O nie, zapomniałem. Ja bym sobie stąd odleciał, ale on ultę da. Ultę. Dobra, bociki. Napiszcie, że czy też randomy są takie, randomy są też takie nieogarnięte. Sorry też, że tak gram, ale ale trochę formy nie mam. Kiedy wychodzi nowy karnet, to zawsze, nie wiem, jakoś tak dziwnie nie chce mi się grać w Brawl Stars. Napiszcie, czy też tak macie. Zapiszcie ten, ile macie pucharków i tak dalej, to ocenię może wasze konto. Misja zrobiona. Karnecik oczywiście. Napiszcie też w komentarzu, sorry, że tak dużo prosiłem w tych komentarzach, ale, ale tak już mam. I napiszcie w komentarzu, czy macie karnet y, y, za, zadymiarski. I, za, I napiszcie, czy macie plus, czy, czy ten plus, czy normalną wersję. A jak nie macie, to, to, to napiszcie, że po prostu nie macie. I mogę też zrobić konkurs, ale to zobaczycie, jak będziecie dalej oglądać. Więc ja się chyba żegnam, bo, bo nie wiem, mogę wam nagrać odcinek, napiszcie za ile dni, czy za dwa dni, czy za, czy za trzy dni. Więc siemano, elo.